Tak jest, idziemy, chodź, idziemy. No, oczywiście.
The room is filling with poison gas.
Tak jest, i zaczynamy. I, i tu się właściwie zaczyna cała akcja. I możemy tak się fajnie wybrania. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony użytkownika AdiWWE, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Star Wars Episode jeden Phantom Menace. I bez zbędnego przeciągania jedziemy dalej oczywiście do kolejnego, no, kolejnych przygód, ponieważ widzieliście akurat wyjątkowo na serię Star Wars krótki montaż tego, co zdało się w poprzednim odcinku. Kto tam jest na górze? Zaraz się dowiemy. Widzieliście, co tam się stało i na wyjątek właśnie Gwiezdnych Wojen będę pokazywał właśnie, co jest w poprzednim odcinku. Mam nadzieję, że się jakoś to tako przyjmie. I oczywiście, no, po przygodach, po tym jak uciekliśmy od nich, to nagle teraz musimy, wylądowaliśmy na małej mapie tej wyspie właśnie zwanej Naboo. I my musimy tu chyba coś zrobić, o ile się nie mylę. Ale na razie to nie ma co, bo kurde, dostałem dosłownie takiego kopa przed chwilą właśnie od tych wszystkich e, robotów czy coś, że no myślałem chwilę, że padnę właśnie. Ale no cóż, tam ktoś się wydzierał właśnie, że tam jest na górze i za chwilę się dowiecie, kto to jest, bo akurat ja kojarzę, kto to jest, bo trochę się na tym jednak znam i zobaczycie zaraz, co to będzie.
Who are you?
Misa Jar Jar Binks. Misa here's big Mechanics. Count Misa out of this.
Ale będę miał zarąbiście, jeżeli chodzi o tłumaczenie te, tych tekstów. Oczywiście ten, co gadał z nami, to jest nikt inny jak Jar Jar Binks. I on jest specyficzny, bo on właśnie mówi specyficznym językiem, takim e, mocno niezrozumiałym, że dziadzi, dziu, dziadziu, pidziakaci. <laughs> Że można tak powiedzieć po prostu, ale no... Powiedzmy, że na razie w tej misji będziemy musieli się z nim kierować. A chwila, tu jest jeszcze ten. Ja tutaj no trochę ten rozwalę tych yy, ryce... rycerzy Jedi. Kurna, sam jestem Jedi. Który raz już to powtarzam sobie, że ten, że rozwalę tutaj roboty, bo one będą wkurzać przy tej drodze akurat. Więc lepsze jest to niż nic.
Up here!
Żeby się do niego dostać, to musimy to popchnąć.
The lot to get up here.
No ale nie w tą stronę, no co ty? Obi-Wan Kenobi, no co ty powiesz?
You should need help to jump up here.
Jasne, że potrzebuję pomocy i zaraz to zrobię. O kurde! Magia gry! <laughs> Przesunąłem ten, przesunąłem obiekt i nagle ten poleciał na jakąś ścianę. Dobra, powolutku tutaj zawsze idę. I powiem wam szczerze, ja nagrywam już drugi raz ten odcinek, ponieważ za pierwszym razem, no, zapomniałem ten, włączyć mikrofonu i jak to oczywiście ja.
Hello, Daddy!
Over here!
Dobra, teraz to poczekaj, bo kurde się pogubiłem. Ja muszę tam wrócić, bo spadłem. Oczywiście mam temat na odcinek i o nim pogadam, bo oczywiście ta seria jest taka sama jak mniej więcej przy Kaczorze Donaldzie, czyli pod tytułem taki, że nie mam żadnych ciekawostek na temat gry, nie mam niczego, a będę gadał po prostu o tym, co o pewnych tematach.
Hello, Danny! Over here!
Czekajcie, ja tu skoczę? Dobra. A czekajcie, ja tu sobie zapiszę. Okej, lecimy dalej. Dlaczego ja zapisuję? Bo jednak, no tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, save'y tu są mega mocno potrzebne, jeżeli chce się dalej przejść, bo jak, jak padnie się, to oczywiście nie ma takiej ulgi, że lecisz sobie i już, tylko, że tak powiem, padłeś? Leć na sam początek misji, wtedy ogarniesz, o co chodzi. I to jest czasami też właśnie takie wkurzające, no ale cóż, teraz potrzebuję życia, o.
This way, Misa run to safe place.
Dobrze. Małe życie zawsze się przyda. I idę już właśnie do ciebie, Dżadża Binksie. Kim, kimkolwiek jesteś, jakimś tym. Oczywiście tematem na odcinek będzie tak, jak już mówiłem, albo nie mówiłem, bo już sam nie wiem, właściwie tak szybko to próbuję coś mówić, plus z lagami oczywiście, że jaką mam wiedzę na temat właśnie z Gwiezdnych Wojen. I powiem tyle. Wiedzę mam nijaką, praktycznie nijaką, ale takie podstawy myślę mogę znać spokojnie. O! A ty co tutaj robisz? Dobra, ciebie już nie ma. Tu.
Jump to the top.
Ty też, ciebie już nie ma. Ja polecam czasem używać jednak tego trójkąta, bo on bardzo dużo daje, można powiedzieć.
Watch out for the mechanics.
Spoko, spokojnie, ja daję radę. Ja lecę cały czas za tobą. Cześć! Lepiej go rozwalić z jednego prostego względu. Jak go rozwalimy, to nie będzie na nas strzelał. Dobra. Gdzie teraz mam iść? A, dobra. On jest tutaj, dlatego no...
You should come up here.
Musimy teraz znaleźć drogę.
I wait here till you find a way up.
Spoko. A ja chyba pamiętam, gdzie tu się, gdzie była ta droga, tylko muszę ją teraz znaleźć na spokojnie. Nie, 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 nie tutaj. Pamiętam, gdzieś tu było, bo mówiłem w poprzednim odcinku, że ten poziom jeszcze jako tako pamiętam, ale no innych już nie pamiętam. Dobra, dobra. Gdzie to było? Ja muszę teraz tak spo...
You should come up here.
Muszę tak popatrzeć.
I wait here till you find a way up.
O! O właśnie, tutaj tej drogi było, że tak jak mówiłem... A! Tu są kolejne te Jedi! Czemu Jedi mówię bez przerwy? Tu nie ma Jedi, sam jestem Jedi. A muszę ten, wziąć życie, przyda się. Oni żyją? Tak jak, tak jak myślałem. Czemu nie trafiałem? Nie wiem. E, dobra. Tam, ale taką podstawową wiedzę myślę, że znam, że wie, wiecie, że wiem, kim jest Anakin Skywalker, wiem, kim jest Obi-Wan Kenobi, yy, wiem, kim jest... Dobra, jestem z powrotem, tutaj coś poszło nie tak. Znaczy musiałem przerwać, że mówię, ki-, wiem, kim jest Darth Vader i tym podobne.
You should seek in the bomb Bad Jedi?
Ale będę miał tłumaczenia. Zabierzesz mnie do Qui-Gona?
Can you take me to Qui-Gon?
Say what? What is Qui-Gon?
Powiem prościej, wygląda jak ja.
He looks like me.
Misa see big mechanics, then grabbing that Jedi. Misa having a live death with him.
Pokażesz mi, gdzie to jest?
Can you show me where he is?
This way.
A jak tak dumnie chodzi, co nie? Próbuję teraz tak skoczyć, o właśnie.
Follow Misa. You should doing grand.
I powiem tak, ja tu się boję, bo nie chcę dostać. Ja spróbuję na chwilę tu wskoczę, o właśnie.
You said Jedi, not all you said crack to be.
Bo ja się tak bocu tutaj boję, no właśnie! Wiedziałem! Dobra, ominąłem wam to czekanie na to wszystko, co tam było.
Hello, Daddy! Over here! This way.
Bo mnie wkurzały ten, wkurzał ten śmigłowiec, mnie bez przerwy zastrzeliwał, akurat gdy byłem na środku, ale no przecież znalazłem sposób. O! Właśnie, tu coś mamy. Musiałem tak sprawdzić na szybko, czy ten, czy mam włączony mikrofon tym razem, bo nie chciałem zrobić jeszcze raz tego samego błędu oczywiście, że mam wyłączony i gadam taktycznie, no bez sensu można powiedzieć, ale dobra, tu popchamy. I wiem chyba, że tam na dole musi to być, bo taszka jest akurat śliska. O. Dobra, a mogę na tył? Mogę! Dobra, no to jedziemy z tym kursem. Tak, trochę takim mówię głosem nie wiadomo jakim, żeby no było ciekawie, bo nie ukrywajmy, Star Warsy są bardziej taką grą do myślenia niż bardziej do tego. Oho, a co my tu mamy? Zręcznościowy ten, zręcznościowy teraz etap. O, ale poszedł akurat zgrabnie i szybko. A co dziwne, bo w pierwszym tym, na pierwszym nagraniu nie wyszło mi to zbytnio dobrze, ale <laughs> widocznie no, może klątwa Let's Playa nie jest aż taka zła, można powiedzieć. Dobra, przeszedłem już na drugą stronę i lecimy dalej za Jar Jar Binksem, który jest Jar Jar dobry. Dobra.
Misa clumsy, but Misa still help.
Dobra, zrobię zapis.
Follow Misa. You should doing grand.
Dobra, wróciłem na miejsce i teraz musimy szybko ten, zestrzelić ich wszystkich. Tylko muszę teraz to... No, o właśnie, o to chodzi i teraz tak zestrzeliwujemy wszystko, co tutaj się dzieje, bo to jest mega zarąbiste, bo możemy rozwalić wszystkich po kolei i tam jeszcze jeden właśnie widzę się trzyma, ale to nie szkodzi. Polecam wam też szybciutko rozwalać te skrzynki, bo o właśnie, przybywają kolejne te i mogą bardzo łatwo rozstrzelić. Dobra, jednego już zaraz nie będzie i jeszcze drugi. Spadaj, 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 jeszcze szybko cię rozwala, akurat ty... O no, o właśnie, super, bardzo dobrze. To jeszcze to rozwalimy, zgarniemy broń, pełne życie, co mnie cieszy i idziemy za nim dalej. Chyba tutaj szedł, o ile się nie mylę, bo tak nie pamiętam.
Obi-Wan, over here.
O, cześć!
You've met Jar Jar. We need to find safe haven until these droids pass by.
The Moto Grande safe place would be Otoh Gunga. Tis where I grew up. Tis a safe city.
Can you take us there?
Język jamajski.
Embarrassing, but I've been banished. My forgotten the bosses would do terrible things if me going back there.
You hear that? That is the sound of a thousand terrible things heading this way.
Oh, your point is well seen. This way, hurry.
Dobra.
My warning yous. Gungans no liking outlanders. Don't expect a warm welcome.
A czego mamy się spodziewać? Wszystkiego? Może jeszcze ciastek, co? Dobra, klasycznie muszę przewinąć cutscenki, bo wiadomo, prawa autorskie, dlatego no nie wiadomo co będzie. No i cóż, co ja mogę powiedzieć, no przeszliśmy drugi poziom, Jar Jar Binksy nie są tak zbytnio zadowolone i jesteśmy w tak zwanym Otoganda.
My warning yous. Gungans no liking outlanders. You should go into the boss nice and make nice.
Spoko, nie ma problemu, ale tym to się zajmiemy już w następnym odcinku, można powiedzieć, bo no jednak ten poziom zabrał naprawdę bardzo dużo nerwów. Tak czy siak, ja już się tutaj z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE, na razie i cześć!